Jak powstawało w ogóle KPO, że ułamek tych środków powinien pójść także na w jakimś sensie refundację strat, jakie poniosła branża hotelarsko-restauracyjno-cateringowa. Nie jestem autorem tego projektu, ale rozumiem intencje, jakie przyświecały Unii Europejskiej i naszym poprzednikom, kiedy generalnie te programy projektowano. Natomiast nie zaakceptuję żadnego marnowania środków z KPO. W drodze do Łeby rozmawiałem telefonicznie z panią minister Pełczyńską-Nałęcz, odpowiedzialną za realizację KPO. Dowiedziałem się, że o nieprawidłowościach, czy możliwych nieprawidłowościach, albo niechlujności, czy właśnie głupio czasami rozdawanych środkach ministerstwo pani minister Pełczyńskiej-Nałęcz wiedziało już od pewnego czasu. Przeprowadzana jest kontrola w Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, która odpowiada za te mikroprogramy, które miały wspomagać branżę hotelarsko-restauracyjno-cateringową. Mnie na razie te wyjaśnienia nie wystarczają. Będę chciał jak najszybciej, aby ta kontrola doprowadziła do rzetelnej oceny każdej wydanej złotówki z tytułu tego projektu. Tam, gdzie ten wydatek był nieuzasadniony merytorycznie, będę oczekiwał szybkich decyzji, włącznie z odebraniem środków tam, gdzie one zostały ewidentnie nadużyte.